Prorok Ozeasz pokazał taką ciekawą zależność. Napisał, im więcej było dobrobytu w Izraelu, tym więcej stawiano stel obcym bogom. Czyli można powiedzieć tak, że dobrobyt jest czymś pożądanym. Dobrobycie, czyli życie na pewnym poziomie, funkcjonowanie na pewnym poziomie. Ale prawda jest taka, że takim, takim odpryskiem takiego myślenia o, dobry, o dobrobycie i przeżywania dobrobytu jest właśnie budowanie swoich bożków. To znaczy, im bardziej w jakiejś dziedzinie życia jest mi dobrze, tym bardziej wydzielam ją z całości mojego życia i oddaję jej cześć. To powodowało bardzo duże zniszczenie wśród Izraela, odchodzenie od Pana Boga. Myślę, że tym, tym co rozbija nasze czasy, jest również dobrobyt, źle rozumiany. I dlatego zasady życia chrześcijańskiego, gdzie człowiek w sposób świadomy nakłada pewne ograniczenia, ten sposób życia chroni nas przed złym używaniem dobrobytu. Bardzo wielu ludzi, nawet w Kościele, kwestionuje choćby post piątkowy, choćby jakąś umiejętność wyrzeczenia się czegoś z okazji czy to Adwentu, czy Wielkiego Postu, czy innych momentów życia liturgicznego. One są wszystkie potrzebne po to, żeby nam uświadomić, że jedynym naszym dobrem jest Pan Bóg, a wszystko inne jest nam dodane.